Posiadacz tytułu Mistrza Polski w brazylijskim jiu-jitsu, Karol Dymowłok.
Put him in the dirt, say it again, man, and that's a reverse. Never, never rehearse, jumping in first. Call up the nurse, put the beat in the hearse. Uh, this is absurd, can't to berserk. Don't get on the tracks, man, and they better swerve. Don't got a nerve, man, I never curse. Just casting these spells when I'm spelling these words. That's real, that's real, that's too that's real. Too real. I've been Roosevelt, I need a new deal.
Trenuję w klubie w Grodzisku Wielkopolskim, w klubie Sihasapa Gold Team, pod okiem dwóch trenerów, e, trenera Piotra i trenera Konrada. Z trenerem Piotrem przerabiamy e, stójkę, boks, łączymy to wszystko w M M A. E, z Konradem parter, zapasy, e, jiu-jitsu. Poziom jest naprawdę wysoki, ambitni chłopacy. Mamy w klubie trzy czarne pasy. Od małego związany jestem ze sportem. Całe, całe, całe swoje dzieciństwo, całą swoją młodość e, grałem w piłkę nożną. E, myślę, że jestem uzależniony od rywalizacji. To, to na każdym, w każdej dziedzinie życiowej e, osoby, które mnie znają, wiedzą, że, że gdzieś tam lubię rywalizować. Myślę, że to mnie pcha do przodu, podnoszenie sobie poprzeczki, e, przekraczanie jakichś tam własnych, własnych barier, wychodzenie ze strefy komfortu, sprawdzanie siebie. Jest wielu, wielu świetnych fighterów, których oglądam, których gdzieś, od których coś tam, coś tam staram się podłapywać. Z inspiracji e, takich bardziej przyziemnych są chłopacy z klubu, którzy, no, którzy naprawdę mocno trenują, wszyscy to łączą z pracą, e, po pracy znajdują czas na treningi, dają z siebie tam sto procent. No, naj, najbliższy przykład e, Mikołaj, który no, jest mega ambitną osobą i to mi daje dużego kopa, że, że, że wydaje mi się, że robię dużo, a, ale Mikołaj zawsze robi więcej.
Hey, just to tell a friend, to tell a friend, oh be here. I shoot my shot with this gold on my wrist while we throwing the parties, they throwing a fit. Go finesse and can spot me a sucker. A lot of you really is holding a lick. All of my homies legit, really is.
dziesięć tygodni mocno, mocno przepracowanych. Mogłem, mogłem robić wszystko, bo, bo często zdarzało się w moim życiu tak, że, że przez kontuzję musiałem rezygnować z jakiejś części. Często nie mogłem robić parteru, a teraz, teraz dużo, dużo tego parteru przerobiłem, dużo stójki, dużo sparingów, e, kondycja, wytrzymałość, siła. Wszystko, wszystko zrobiłem i, i, no i myślę, że, że w dwudziestego szóstego to zaprocentuję i będę, nie spalę się i to wszystko pokażę, to co, to, co, to, co przetrenowałem. Pytałeś, czy, czy robiłem jakiś research swojego przeciwnika. Nie, nic z tych rzeczy. W sumie, w sumie to Patryka znam, bo, bo spotkaliśmy się raz czy dwa razy w, w jego klubie. Jeździłem tam z Mikołajem, z kumplem na sparingi. Mieliśmy okazję się złapać dwa, trzy razy na macie.
Mogę powiedzieć, że Patryk jest naprawdę dobrym zawodnikiem i cieszę się, że z nim walczę, aczkolwiek stopa koleżeńska, zero złej krwi, Patryk spoko ziomek i, i tyle. Mam nadzieję, że, że, że po walce jeszcze, jeszcze na treningu się złapiemy. Zapraszam wszystkich dwudziestego szóstego marca na galę E F N dwa w Nowym Tomyślu. dwanaście mocnych walk, ja w walce wieczoru. Poleje się krew, <laughs> dużo, dużo emocji.
From the back door. If they see you independent, then they pop jokes. That fear to the blows, boy.